Ona powiedziała, że dlaczego ona tego nie używa na co dzień, przecież ona pokazała mu, co to znaczy lewitacja, co to znaczy zniknąć kompletnie. On w ogóle nie wiedział, gdzie ona jest. Ona w ogóle, wiesz, pyk, zniknęła. On mówi, Teo, gdzie ty jesteś?
Tak, ona powiedziała, że oni są mistrzami tych możliwości pozazmysłowych.
Biolokacji w ogóle, że ich...
Że są mistrzami właśnie w takich tych super, super powers, tak?
Tak.
Super możliwościach.
Tak, ale widzisz, ona powiedziała, że dlaczego ona tego nie używa na co dzień, ponieważ to powoduje ogromną, oni muszą zużyć ogromną ilość energii, żeby się dematerializować, o tak bym powiedziała. Więc to nie jest, oni tego używają, oni...
No, ale do unoszenia się też wymaga ogromnej energii.
Tak.
I co więcej, tutaj też jest tak, że oni nie wszystko wiedzą, bo kilka razy jest taki moment, ja nie pamiętam, czy akurat w książce, czy gdzieś on to w wywiadach, bo ja sobie pościągałem wywiady też z nim i tam w tych rzeczach, w tych wywiadach mówił no, bardzo fajne rzeczy, których też w książce nie zawarł wszystkiego, ale on na przykład mówił, że oni nie wszystko wiedzieli, że na przykład mówili mu o wybuchu, tym pierwszym wybuchu, tym Big Bang, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że te pierwsze 3 minuty, 3 sekundy, oni dochodzą do tego, ale też są za nimi przesłonięte, są te 3 sekundy. Nie dojdą tam. Co tam się stało w tych pierwszych 3 sekundach, czy pierwszej sekundzie.
Bo oni no, powiedzieli nawet, że mogą tylko przewidzieć przyszłość do 100 lat w przód, nie?
Czyli mają pewne ograniczenia. Czyli nawet zobacz, on pisząc o super istotach też pokazuje, że to nie są do końca super istoty, że to też są ludzie, tak?
Tak.